W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym Mamoru Oshii wyreżyserował animację na podstawie mangi autorstwa Masamune Shirow, która dała podwaliny pod uniwersum znane potocznie jako cyberpunk. I choć motywy, które znalazły się w Ghost in the Shell, były znane już wcześniej, animacja połączyła wszystko, co najlepsze, wypuszczając na świat kultową dziś produkcję. Serca fanów zadrżały, gdy ogłoszono aktorską wersję ich ukochanego i niemalże świętego widowiska. Zobaczmy, co z tego wyszło. Dla naszej bohaterki, odgrywanej przez kontrowersyjną pod względem castingu Scarlett Johansson, dzień nie zaczął się dobrze. W wyniku domniemanego wypadku jej ciało uległo zniszczeniu i ocalał jedynie mózg, który został osadzony w nowym ciele. Jej ponowne narodziny mają zwiastować nową erę wśród i tak już licznych i powszechnych cybernetycznych wszczepów.
You were dying. We saved you. And now you save others.
Everything they told you was a lie.
You had a family.
Major, agentka sekcji dziewiątej, wraz z innymi agentami wykonuje zadania specjalne i dobrze wie, że jest traktowana przez swoich mocodawców jako broń. Mimo czułej opieki troskliwej pani doktor Ouellette w tej roli Juliette Binoche, wciąż czuje się obco, a do tego wszystkiego w jej oprogramowaniu pojawiają się glicze, które wydają się być wspomnieniami czy cieniami jej dawnej tożsamości.
I will find him. And I will kill him.
Jedna z kolejnych misji zwiąże ją z hakerem, który wziął sobie na cel osoby wysoko postawione w jej ojczystej firmie Hanka Robotics. Każda kolejna ofiara prowadzi ją coraz bliżej celu, jednak to, co odkryje, zmieni jej życie na zawsze. Więcej nie spoileruję, bo obejrzeć trzeba samemu. A twistów w filmie nie brakuje, choć nie są one jakoś specjalnie wyszukane.
What do you want from me?
They did not save your life. They stole it.
Uspokoję wszystkich tych, którzy drżą na samo nazwisko Johansson. Aktorka poradziła sobie naprawdę dobrze. Zarzut odnośnie niewybrania do roli aktorki o azjatyckich korzeniach został w filmie wyjaśniony, ale jeżeli komuś serio to przeszkadza, to nie pozostało nic innego, jak pogodzić się z tym faktem. Mimo wszystko Scarlett oraz reszta obsady, szczególnie małomówny Takeshi Kitano, z cyberpunkiem zapytacie, jest klimat czy go nie ma? Jest i to dużo. Szczerze, gdybym film obejrzał mając dwanaście lat, uznałbym go za dzisiejszego Blade Runnera. Oczywiście nie mówię, że Duch w pancerzu jest tak samo dobry, ale momentami nie tylko czerpie z filmu Scotta garściami, ale nawet jeszcze lepiej oddaje klimat futurystycznego miasta.
Connected to something I'm not.
What are you?
Scenografia to chyba najważniejszy element tego obrazu. Gigantyczne, groteskowe budowle, wielopoziomowe bloki mieszkalne, ciasne uliczki i setki tysięcy wiszących kabli, świecących neonów wielkości budynków czy kolorowych reklam. Mimo tak wielu barw, miasto wciąż sprawia wrażenie brudnego, smutnego i tragicznie przeludnionego. A do tego wszystkiego istnieje jeszcze świat tak zwanej sieci, czyli wnuka dzisiejszej produkcji zarzucić to chyba jedynie za małe wejście w lekką filozofię i szukanie odpowiedzi na pytanie, gdzie leży granica człowieczeństwa, a zaczyna się bycie maszyną. I choć film porusza lekko ten wątek, wydaje mi się, że można było nieco pogłębić rozterki głównej bohaterki.
I have been watching you.
Efekty, szczególnie oglądane w trzy D, robią nie tylko wrażenie, ale przede wszystkim cudownie karmią nasze oczy scenografią, kolorytem i głębią. Mamy tu dużo wspomnianego Blade Runnera, domieszkę Matrixa, a początkowy przeciwnik naszej bohaterki wystylizowany jest niczym Lord Sith. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, a jednocześnie w końcu widzimy na ekranie coś nowego, świeżego, słowem oglądamy cyberpunka w takiej formie, na jaką sobie zasłużył.
I don't know who to trust.
You trust me, right?
Z przyjemnością, ale i ulgą daję Ghostowi mocne osiem gwiazdek. Dodatkowym atutem jest fakt, że choć film mocno odbiega od tego, co zobaczyć możemy w oryginale, nie krzywdzi swoich korzeni, a jedynie umiejętnie buduje alternatywną wersję wydarzeń. Ale co najlepsze, to jedna z niewielu produkcji opierająca się na materiale źródłowym, którą można doskonale docenić bez konieczności oglądania oryginalnego anime. W latach, gdzie wszystko budowane jest na nostalgii, takie podejście do tematu to prawdziwa perła. Dajcie znać, jak Wam podobał się film, zostawcie łapkę w górę albo w dół, co kto lubi, suby mile widziane i widzimy się w kolejnej recenzji albo materiale. Do zobaczenia.